Do pacjenta.
Zapraszam do tego klienta.
Pacjenta.
Pacjenta.
Dzień dobry.
To dobrze.
Nazywam się Królik Franciszek, a pani?
Hania.
A kim pani jest?
Panem tatorem.
A panią doktor. To dobrze, to ja do pani przyszedłem. Proszę, tu jest numerek.
Jaki?
Numerek 3 miałem.
O.
Pomoże mi pani z moim problemem?
No.
Ja.
Proszę tu się położyć.
Aha, dobrze. A mogę powiedzieć najpierw, co mi jest? Bo ja mam katar, kaszel, kicham i boli mnie głowa i jest mi strasznie zimno.
Tak. Tak?
Mhm.
Tu jeden. Tu jeden.
A to sobie mam wziąć, tak? Ale to zaraz, może mnie pani zbada najpierw, tak?
No. Tu się proszę położyć.
Dobrze. O. I zbada mnie pani, tak? On się boi. Już powiedzieć, żeby się nie bał.
Nie bój się.
Nie musisz już płakać.
Nie musisz płakać.
Mhm.
Zrobiłam.
Badany, tak? Dobrze.
Badamy.
Co jeszcze?
I już dobrze.
Już dobrze. To teraz może temperaturę bym zmierzyć, co? Jak on ma taką chorobę i to wszystko boli, to może temperaturę. Tak.
Nie bój się.
Dobrze, już. Ile stopni jest? 40?
8.
Ile? 40?
8!
8. Ojej, to on ma 30, 48 rany.
38. No! No!
To on ma straszną gorączkę. On jest bardzo chory.
No blazu.
To jeszcze te oczko, tak.
No.
Zakropić i usta.
Dwoma!
Dwoma naraz. Nie, to po kolei może, no.
Dwoma nara.
On się chyba boi oczka otworzyć.
No, nie bój się. Nie bój się. Zaraz cię. Zaraz cię. Nie bój się. Nie boję się.
Nie bojał się, no to super.
Boję się.
I co mu jeszcze byś zbadał?
Zaraz drugi.
A to jeszcze ten drugi.
Nie bój się. Zaraz cię zbadam. I już koniec. Już koniec.
Dobrze, już tak?
Koniec.
Jeszcze to kolanko.
No, kolanka. O, on nie ma kolanka. Nie.
O, tu może. No, o. W porządku?
W porządku.
Dobrze, już może wstać?
No.
Dobrze. To on tutaj wyjdzie, żeby dostał teraz poradę. To co ja mam robić na tą moją chorobę? Czy ja mogę wychodzić na dwór?
Nie.
Nie, a co mam robić?
Tu leżysz w W łóżeczku nie wychodzić.
A mogę z mamą spać?
Nie.
Nie.
Sam.
Sam spać.
No sam.
I muszę się przykrywać?
No, bo jest zimno, a podworze.
Aha, dobrze. A co
I nie musisz iść do koników.
Nie może do koników iść.
Nie.
A co powinien
Bo tam jest zimno.
Mhm.
Trzeba się ubrać.
Dobrze. A co powinien pić na tą jego grypę, chorobę?
Trzeba się ubrać.
Herbatkę?
Nie, wodę.
Wodę tylko.
Wodę, żeby się nie krztusić.
Mhm.
Żeby nie miała czkawkę.
Aha, żeby nie miał czkawkę. Dobrze. A leki jakieś muszę brać?
No.
Co powinienem brać na tą moją chorobę?
To i to. No, takie.
Mhm. Takie tabletki i takie kropelki. To do czego mam dawać?
No. Do oczków.
A do oczków. Mhm. Rozumiem. Dobrze. Coś jeszcze? Czy to wszystko? A jak długo mam leżeć w łóżku?
Żeby nie wychodzić.
Mhm. A ile dni muszę być w łóżku?
W łóżku, żeby się kliknąć bajkę. I się skończy bajka i aż tam ta będzie bajka.
Aha, czyli mogę oglądać te bajki. Dobrze, a na kontrolę mam przyjść? Kiedy?
Dobra, złoty.
A za 5 złotych wizyta, tak? A leki ile?
Dobra, złoty.
Też 5 złotych. No dobrze, to ja muszę pieniążki się...
To co kiedyś?
Ja mam... A mogą być euro? Bo ja tylko w euro. Mogą być, tak?
Mogą być.
Dobrze.
Albo a nie możesz karton.
Euro mogę. Kartą? Nie mogę kartą.
No.
Aha, no trudno, a ja mam gotówkę.
No.
Może być 20 euro mam, starczy?
No, może. No, no starczy. Tak.
Proszę. Dziękuję bardzo.
I co masz?
A tak, wezmę.
Ło.
Ojej. Dziękuję, do widzenia.
Trzeba to ustawić.
Do widzenia.
To się
Do widzenia.
do widzenia.
Szczęśliwego nowego roku.
Do
Do zobaczenia.
zobaczenia.